infoMazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. 800 plus od 1 stycznia stanie się faktem. Rząd zajął się ustawą nowelizującą program Rodzina 500 plus, waloryzując kwotę świadczenia. Kampania informacyjna dotycząca programu na terenie powiatu płockiego rozpoczęła się w Staroźrebach.
Często bywam w takich miejscowościach jak Staroźreby, jak Bodzanów, jak Mała Wieś i w wielu innych gminach. I wiem, że tu jest życie trudniejsze niż w dużych miastach, więc program 800+, tak jak program 500+, będzie miał szczególnie pozytywne oddziaływanie, pozytywny wpływ na nasze mniejsze społeczności, na Polskę lokalną.
Aby otrzymać 800 plus, nie jest konieczne składanie dodatkowych wniosków. Szczegóły znajdziecie na stronie nowekonkrety.gov.pl. Zabytkowy budynek młyna przy ulicy Kolejowej w Płocku zyska nowe życie. Prezydent Płocka przekazał go samorządowi województwa mazowieckiego.
To przede wszystkim jest element dobrej współpracy między miastem a samorządem województwa. Samorząd województwa, a właściwie Muzeum Mazowieckie było zainteresowane rzeczywiście, ażeby przywrócić dawną świetność temu obiektowi i w efekcie zgodziliśmy się, że warto by na Radziwiu w stulecie rzeczywiście przyłączenia Radziwia do Płocka ten obiekt mógł dostać nowe życie, nową szansę na funkcjonowanie, na bycie takim, nazwijmy to, zamiejscowym elementem, placówką kolejną zresztą Muzeum Mazowieckiego.
Muzeum Mazowieckie planuje stworzyć tam stałą ekspozycję pokazującą proces mielenia zboża. Chce również prowadzić w tym miejscu m.in. działania edukacyjne i organizować koncerty. Kościół w Nowym Duninowie będzie mógł przeprowadzić prace konserwacyjne. Będzie to możliwe dzięki środkom, jakie parafia otrzymała z rządowego programu odbudowy zabytków.
Trzeba o te zabytki dbać. Ja tylko przypomnę, na całe Mazowsze to jest ponad 400 projektów, które dostanie dofinansowanie z rządu, z Polskiego Ładu i na kwotę 262 milionów złotych. Dzisiaj cieszymy się, że możemy tę symboliczną promesę przekazać na ręce księdza proboszcza.
Za te środki, 490 tysięcy złotych, odnowiona zostanie polichromia wewnątrz kościoła.
Jest to kościół, który ma już ponad 100 lat. Pierwsze prace, które tutaj ja jakoś rozpocząłem od kilku lat, to były związane z osuszeniem. Wcześniej była wymiana dachu, wymiana okien, a teraz przyszedł czas, żeby też rozpocząć pracę przy polichromii. Jest to polichromia drapie pana Znanego mistrza, który malował katedrę też płocką, Władysława Drapiewskiego. Jego bracia tutaj wykonywali te prace w latach 1955-56 i wreszcie przyszedł czas, żeby tę pracę rozpocząć.
Podczas spotkania przekazano również promesę na remont Pałacyku Myśliwskiego w Nowym Duninowie.
Jest to pałacyk zabytkowy, zawsze to, co zabytkowe i to, co wiąże się z remontem budynków zabytkowych, to są duże środki i bardzo się cieszę, że te rządowe środki właśnie spłynęły na remont pałacyku, który stanowi taki kompleks zarówno parku zabytkowego, jak i pozostałych zabudowań. Jak wiemy, no, pozostałe zabudowania są prywatne, pałacyk należy w tej chwili do gminy, więc bardzo się cieszę, że takowe środki zostały pozyskane i zostaną godnie spożytkowane właśnie na remont pałacyku, który, tak jak powiedziałam, jest własnością gminy, mieszkają w nim mieszkańcy i będzie on godną wizytówką gminy Nowy Duninów.
Na ten cel gmina otrzymała ponad 480 tysięcy złotych. Są supernowoczesne i kosztowały ponad 10 milionów złotych. Prawie 6 milionów 300 miasto otrzymało na nie z Unii Europejskiej. Właśnie trafiły do Płocka. Mowa o 5 nowych autobusach komunikacji miejskiej, które już można spotkać na ulicach. Nowe pojazdy mają 12 metrów długości, są niskopodłogowe, klimatyzowane. To nie wszystkie nowości. Autobusy będą widziały i słyszały osoby znajdujące się w martwym polu.
W tym polu, gdzie, jak wiemy, jako kierowcy czasami jest usko, gdzie nie widać, no ten system pozwala nam widzieć i zachować się dla kierowcy bezpiecznie. System gaszenia pożaru komory silnika jest to też nowość w naszym taborze. Do tej pory mieliśmy system informacji o pożarze, czyli kierowca dowiadywał się z pulpitu, że coś się dzieje złego, czyli pali się komora silnika. Natomiast w tym momencie oprócz tej informacji system automatycznie uruchamia butlę, która jest zamontowana w komorze silnika i dokonuje ugaszenia tego pożaru. Oprócz tych elementów mamy, no już jak w poprzednich nowych autobusach, ale to nową technologię tak zwanych koralików, czyli informacji pasażerskiej w środku, gdzie widzimy, w którym miejscu jesteśmy, jakie przystanki są przed nami. Porty USB, które cieszą się wielką popularnością nie tylko wśród młodzieży, ale to już dzisiaj jest standardem.
Nowe pojazdy zastąpią 5 wysłużonych manów, które trafią na złom. Jak zapowiadają w komunikacji miejskiej, kolejne zakupione autobusy będą na wodór.